Siemaneczko, witam serdecznie. Zacząłem wykładać podłogę w łódce pianką EVA i napotkałem pewien problem. Zdjęcie szablonów. Najpierw próbowałem papier odrysowywać tutaj te wszystkie kształty. Okazało się to po prostu czymś niesamowicie trudnym. I potem przyszła mi myśl, że można zrobić to bardzo łatwo. Może nie tanio, ale bardzo, bardzo moim zdaniem dla nas bardzo łatwo, bo mamy gotowy szablon, który możemy odrysowywać. Bierzemy sobie folię do oklejania samochodów. Ja akurat miałem taką, bo mi trochę zostało. Kiedyś kupiłem, miałem oklejać maskę i jej nie wykorzystałem, więc biorę folię i dokładnie tak jak auto przyklejam sobie na podłogę. Grzeję ją tutaj, żeby wyprofilować te kształty. Odrysowywuję sobie kształt, który chcę wyciąć potem z pianki. Jako tu mam, powiedzmy, już podocinane już nawet z zaokrągleniami. Ja tutaj trochę będę wystawiał poza ten wystający kształt. Mam nadzieję, że będzie trzymało. Tu jest tak dobre z 1,5 cm, więc mam nadzieję, że ten klej złapie. I jak już mam gotowy taki szablonik, to go sobie po prostu odklejam. Spróbuję, bo jedną ręką to ciężko. Od spodu jest trochę kleju, więc jak go przykleję na piankę, to on będzie mi się ładnie trzymał. O, i po prostu zdejmuję gotowy kształt, już wycięty. I wtedy mam pewność, że trochę ciepły. Muszę go... Folia trochę się grzeje, bo dzisiaj jest słońce, trzeba na to uważać. Jak oklejałem to w garażu, to folia była, nie miała takiej temperatury, więc się nie rozciągała, więc trzeba ją trochę chłodzić przy zrywaniu, żeby się nie rozciągała. O. I tym sposobem, proszę bardzo, mam gotową formatkę do wycięcia naszej pianki.
I potem jak taką formatkę mamy już gotową, zdjętą, po prostu kładziemy sobie ją na naszą piankę i teraz już bez problemu możemy sobie ją ustawiać, docinać kształt, w zależności jak nam pasy potrzebujemy, od której strony. No i potem już przy wyciętych elementach już jakieś tam ostatnie pasowania można sobie zrobić. Już te elementy to można powiedzieć, że już dosyć wyszły fajnie, bo tych poprzednich tutaj to nawet szkoda pokazywać. Ale to przy pierwszym razie i tak jestem z tego zadowolony. Zobaczymy, jak cała ta konstrukcja będzie się sprawdzała już w sezonie. Ile to wytrzyma. Jeżeli wytrzyma 2 lata, to już będzie super. Przed przyklejeniem jeszcze odtłuszczam powierzchnię, żeby to się w miarę trzymało. I teraz jeszcze ogarnąłem, że fajnie to można papierkiem ściernym potraktować, tak jak o takie wycinki wszystkie tutaj właśnie. No tutaj tego nie wiedziałem i to tak, no wyszło jak wyszło, ale no trudno. To dla siebie ma służyć. Miało też wyglądać, ale na czymś trzeba się pouczyć. Pierwszy element, jaki nakleiłem, zrobiłem tutaj faskę, no ale stwierdziłem, że będę doklejał tak jakby do końca, więc tu robię wymiankę. Będzie okazja zobaczyć, jak to trzyma. No, nie jest źle. Poza tym klej się został tak, że prawdopodobnie można by to było jeszcze raz przykleić. No tu powiedzmy, że się prawie nic, żadnego kleju nie zostało. Może tutaj gdzieś delikatnie tak troszkę przy brzegu. Nie jest źle. I finalnie po oklejeniu i po takim delikatnym myciu wygląda to tak. Jak za 160 tam parę złotych kupiłem tą piankę, to myślę, że robi to całkiem niezłą robotę. Poprzednio miałem taką ala wycieraczkę, taką, co przed domami leżą, taką dużą, dużą, dociętą też na cały pokład. Nie było to złe. Niestety było to strasznie ciężkie i zostawało się też w tym dużo piachu. Tutaj może z utrzymaniem czystości może będzie trochę lepiej.
Tak się wygląda. Prezentuje. No powiedzmy, że nawet jakby tak strzelił, to wygląda, że jest równo. Gdybym robił to drugi raz, pewnie teraz już by mi poszło lepiej. Człowiek trochę uczy się jednak na swoich błędach. Teraz bym to już trochę papierem ściernym od początku wszystkie elementy traktował. Tutaj wszystkie te takie wycinki i tutaj ten. Tak starałem się, żeby jeden element był z jednego arkusza, żeby nic nie docinać. No tutaj ten arkusz, który wymieniałem, niestety musiałem przyłączyć mu tutaj taki mały element, ale nie wygląda to źle. Udepcze się. Da się z tym żyć. Jak się nastawia skrzynek, to nie będzie tego tak widać. Także jest całkiem, całkiem. Za takie pieniądze nie ma co narzekać.